Wszyscy won, tym razem od Polski.
Mówimy o traktacie unijnym.
O tych nowych zmianach, że Polska ma nie kreować własnej waluty, że ma nie mieć własnej armii, tylko będzie europejska armia.
Ludzie mają przeświadczenie, że no dobrze, my może tracimy tę niepodległość, ale na nas czekają fury pieniędzy. Panie, pojedzie do Brukseli, przywiezie teraz tam Tusk miliardy.
Pieniądze dla Polski. Okej, załóżmy. A czy ty coś dostałeś? Czy z tej fury spadnie ci jedno źdźbło do twojego portfela? Zastanów się, człowieku, i idź na Marsz Niepodległości.
Twitter stał się instrumentem powielania globalnej ideologii mającej na celu doprowadzenie do właściwie zniknięcia ludzkości.
Przekonanie, że człowiek jest pasożytem na planecie Ziemia. No to klepiąc algorytmy, oni przez swoje palce wpuszczają to swoje przekonanie na przykład do sztucznej inteligencji. To jest sekta, w związku z tym oni chcą popełnić zbiorowe samobójstwo.